Dziękuję bardzo. Ile jest?
Trzynaście.
Trzynasta. Dobra. Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na nadzwyczajnej trzynastej sesji Rady Gminy Banie. Witam Pana Wójta, witam Panią Skarbnik, witam Państwa radnych i Państwa z obsługi Rady. Na podstawie listy obecności stwierdzam kworum. Będziemy dzisiaj obradować w liczbie trzynastu radnych. Czy ktoś z Państwa ma jakieś propozycje co do zmiany porządku obrad? Poproszę Panie Wójcie.
Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, proszę o wprowadzenie jeszcze dodatkowego projektu uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Banie na lata dwa tysiące dwudziesty piąty do dwa tysiące trzydziestego, który później omówi Pani Skarbnik.
Proponuję, żeby był to punkt szósty, czyli omówimy ten punkt po raporcie Gminnego Programu Profilaktyki i Rozwiązywania Problemów Alkoholowych. Mhm. Czy są jeszcze jakieś propozycje? Nie widzę. W takim razie przejdźmy do głosowania. Kto z Państwa jest za takim porządkiem obrad przedstawionym przeze mnie przed chwilą? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Informuję, że jednogłośnie przyjęto porządek obrad. Przechodzimy więc do punktu trzeciego. Jest to rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie zmiany uchwały w sprawie uchwalenia budżetu gminy Banie na rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Jest to druk numer sto dwadzieścia trzy i o przedstawienie tego projektu poproszę Panią Skarbnik.
Dziękuję Pani Przewodnicząca, Szanowni Państwo Radni. Projekt uchwały w sprawie, uchwa- w sprawie uchwały w sprawie, w sprawie uchwalenia budżetu gminy Banie na dwa tysiące dwudziesty piąty. Także chciałam od razu powiedzieć o autopoprawce, którą Państwo otrzymaliście, gdyż w trakcie, gdy oddałam materiały do Biura Rady, okazało się, że podpiszemy porozumienie ze starostwem na realizację zadania poprawy bezpieczeństwa pieszych uczestników ruchu w drodze powiatowej Baniewice Lubanowo-Kunowo w miejscowości Sosnowo poprzez przebudowę odcinka drogi o długości sto dziesięć metrów. Porozumienie będzie polegało na tym, że współfinansowanie nasze będzie pięćdziesiąt procent, starostwa pięćdziesiąt procent i my po prostu otrzymamy fakturę od wykonawcy na swoją część i zapłacimy ze swojego budżetu i należało po prostu dokonać zmian w budżecie Z tego tytułu, tak, gdyż drogi powiatowe realizujemy w rozdziale sześćset sześćset czternaście, paragraf sześćset pięć. Po stronie dochodów dokonujemy zmian w rozdziale sześćset szesnaście drogi publiczne. Zwiększamy tutaj kwotę z tytułu zajęcia pasa drogowego opłat o pięćdziesiąt tysięcy i także w rozdziale sześćset siedemnaście w drogach wewnętrznych osiemdziesiąt, trzydzieści tysięcy, co razem daje osiemdziesiąt tysięcy i te środki z dróg przeznaczymy właśnie na realizację tego wspomnianego zadania. Przyjmujemy także w rozdziale siedemset pięćdziesiąt cztery dwanaście Ochotnicze Straże Pożarne dotacje w rozdzia-, w paragrafie dwa trzy dwa, gdyż tą dotację otrzymamy od starostwa. I tak naprawdę to jest główną przyczyną, że, że ponownie zwołaliśmy sesję nadzwyczajną, gdyż sygnał od starostwa był taki, że środki otrzymują bezpośrednio jednostki O S P. W momencie podpisania umowy okazało się, że musimy my to przyjąć do swojego budżetu i my dopiero jak to otrzymamy od starostwa, przekazujemy po dwa tysiące dla każdej jednostki naszej i dodatkowo jeszcze nasze dwa tysiące, czyli po cztery tysiące jednostki dostaną. My swoje środki mamy zabezpieczone w budżecie, ale musimy przyjąć środki od starostwa i oczywiście później podpiszemy umowę najpierw po uchwale ze starostwem, później podpisujemy z jednostkami O S P. Myślę, że to mówiłam. I dokonujemy zmian także w rozdziale dziewięćset dwadzieścia jeden w zakresie wydatków bieżących dziewięćset dwadzieścia jeden zero dziewięć, paragraf cztery dwa jeden. Tutaj zwiększamy wydatki o dwa tysiące siedemset. Są to zmiany wynikające w ramach Funduszu Sołeckiego. One nie mają wpływu na, na wielkość funduszu, tylko po prostu sołectwo zaoszczędziło środki na jednym zadaniu, przenosimy na drugie i to się wiąże z klasyfikacją, ze zmianą klasyfikacji po prostu. W załączniku numer dwa też jest zmiana, ale to też jest zmiana klasyfikacji z rozdziału siedemset dwadzieścia. Wcześniej było ho, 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 te dwadzieścia tysięcy w tamtej uchwale przyjmowaliśmy na ze strażami coś było związane, dwadzieścia tysięcy i to jest, przenosimy to na rozdział siedemset pięćdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt pięć, to jest w zakresie obronności. Regionalna wydała takie stanowisko, że powinno być w tym rozdziale, więc tylko tu jest zmiana klasyfikacji, te środki już mamy przyjęte.
Aczkolwiek już wyszedł nowy rozdział, ale się okazuje, że od pierwszego stycznia będzie kolejna zmiana i to już pewnie będzie trzeba w budżecie zrobić. Więc to jest tylko normowanie y, sytuacji i klasyfikacji budżetowej. Przyjmujemy także, też w zasadzie normujemy klasyfikac-, klasyfikację budżetową. Przeznaczamy dla, i to też będzie odrębna uchwała. Odrębna uchwała będzie na to w rozdziale osiem pięć trzy dziewięć pięć na pomoc finansową. I tu też mieliśmy zaplanowaną w budżecie, jak Państwo pamiętacie, w paragrafie dwa siedem jeden, to było już w projekcie budżetu piętnaście tysięcy. Przenosimy teraz z dwa siedem jeden na sześć trzysta. To jest zakup samochodu dla, dla Stowarzyszenia na rzecz Osób Niepełnosprawnych z dowozem na warsztaty terapii zajęciowej z terenu gminy Banie dla stowarzyszenia właśnie tego. Udzielamy piętnaście tysięcy i to mamy zaplanowane w budżecie. Tutaj tylko jest zmiana klasyfikacji i będzie odrębna uchwała, gdyż, a to przy tamtej uchwale omówię. I tutaj dodatkowo też zwiększamy te osiemdziesiąt tysięcy na, na zadanie mm, współfinansowanie z powiatem, zadanie inwestycyjne na drodze powiatowej Baniewice Lubanowo-Kunowo. Zmienia się z automatu załącznik jedenaście, który otrzymuje za, za, brzmienie załącznika numer cztery i on dotyczy dotacji. Zmienia się załącznik numer trzynaście, który dotyczy inwestycji. W tym momencie, w tym projekcie uchwały otrzymuje załącznik numer pięć. I oczywiście załącznik numer jeden dochody i załącznik numer dwa wydatki. Przedstawiane zmiany są niezbędne do prawidłowej realizacji budżetu, unormowania go, dlatego proszę Państwa o przyjęcie przedstawionego projektu uchwały. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos w tym punkcie? Bardzo proszę, radny Góralski.
Ja mam tylko jedno pytanie, panie skarbnik.
No.
Faktycznie w dziale osiemset pięćdziesiąt trzy to jest ta dotacja celowa na pomoc.
Mhm.
Ile osób powiedzmy z gminy Banie korzysta z tej terapii, z tych warsztatów?
Tak. Pan wójt może mi pomoże w tym pytaniu, bo osiem osób?
Od nas?
Z gminy Banie, tak. Ile osób korzysta?
Z gminy Banie, tak, tak.
Mi się wydaje, że osiem, ale no chyba osiem, tak.
Osiem chyba, nie? Tak mi się wydaje, że osiem. Nie jestem na sto procent pewna, ale osiem pani kierownik mi potwierdza, więc chyba osiem.
Można to sprawdzić.
Przyjmujemy, że osiem osób. Dzięki ślicznie.
Tak.
Dziękuję.
Chyba że więcej, bo mniej raczej nie, nie?
Nie, bo oni tak jeżdżą jednym busem, nie? I
Tak, te osoby, y, my nie płacimy za przewóz tych osób, ale po prostu stowarzyszenia, stowarzyszenie dostało dofinansowanie na zakup samochodu z PFRON-u.
czekają tu na schody.
Muszą mieć na wkład własny.
Ja rozumiem.
Ciężko im uzbierać na taki wkład, nie?
Yy, dziękuję. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby jeszcze zabrać głos w tym punkcie? Nie widzę. Przejdźmy zatem do głosowania. Przypominam, że głosujemy za pomocą podniesienia rąk. Kto z Państwa radnych jest za pozytywnym zaopiniowaniem tej yy, uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo. Informuję, iż Rada Gminy Banie jednogłośnie trzynastoma głosami za podjęła tę uchwałę. Punkt kolejny, punkt czwarty, jest to rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie udzielenia dotacji celowej powiatowi gryfińskiemu z przeznaczeniem na wsparcie działalności stowarzyszenia działającego na rzecz osób z niepełnosprawnością intelektualną w Gryfinie. Jest to druk numer sto dwadzieścia cztery. Ponownie poproszę o panią skarbnik.
Dziękuję Pani Przewodnicząca, Szanowni Państwo Radni. Kolejny projekt uchwały w sprawie udzielenia dotacji celowej powiatowi gryfińskiemu z przeznaczeniem na wsparcie działalności stowarzyszenia działającego na rzecz osób z niepełnosprawnością intelektualną w Gryfinie. I to jest to, o czym wspominałam. My zaplanowaliśmy w budżecie tą dotację dla tego stowarzyszenia, gdyż stowarzyszenie już zwróciło się do nas w dwudziestym czwartym roku, wspominając, że złożyli wniosek do P P R O N u o zakup samochodu i będą potrzebowali na wkład własny. Gmina Banie zadeklarowała, że udzieli takiego dofinansowania w kwocie piętnastu tysięcy. Zmieniamy też tutaj właśnie tą klasyfikację, gdyż wtedy było przyjęte w budżecie paragraf dwa siedem jeden, ale dwa siedem jeden są to wydatki bieżące, a samochód no to jednak jest wydatek inwestycyjny. Musimy przekazać tą dotację dla starostwa i później dopiero starostwo przekazuje to stowarzyszeniu, gdyż te stowarzyszenie ono podlega pod starostwo, a nie pod gminę. Przewóz osób niepełnosprawnych nie jest zadaniem gminy, więc bezpośrednio nie możemy udzielić im i dlatego jest taka procedura, że musimy po prostu udzielić starostwu. Oczywiście będzie podpisana umowa ze starostwem, starostwo podpisze z tym stowarzyszeniem i wszyscy pewnie się rozliczą w odpowiednim czasie i terminie. Dlatego proszę Państwa o podjęcie uchwały w przedstawionej formie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Czy ktoś z Państwa chciał y, zabrać głos jeszcze w tym punkcie? Nie widzę. Przejdźmy więc do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem tej uchwały? Proszę podnieść rękę. Kto jest przeciw? Kto wstrzymał się od głosu? Dziękuję. Informuję, iż jednogłośnie Rada Gminy Banie podjęła tę uchwałę. Punkt piąty jest to raport z wykonania Gminnego Programu Profilaktyki i Rozwiązywania Problemów Alkoholowych oraz Przeciwdziałania Narkomanii i efektów jego realizacji za dwa tysiące dwudziesty czwarty rok.
Na sali witam, bo to ominęłam Panią, przepraszam. Witam Panią kierownik Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej w Baniach i poproszę o przedstawienie tego raportu.
Dziękuję. Gminny Program Profilaktyki i Rozwiązywania Problemów Alkoholowych oraz Przeciwdziałania Narkomanii jest dokumentem określającym zasady i formę realizacji zadań wynikających z ustawy o wychowaniu w trzeźwości i przeciwdziałaniu alkoholizmowi. Jest, w programie są ujęte wszystkie wydatki związane z realizacją zadania w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby zapytać Panią kierownik o, o ten raport, może jakieś, jakieś sprawy do rozwiązania są? No jest obszerny, tutaj mnóstwo punktów, czterdzieści jeden dofinansowań. Nie widzę. Nad tym punktem nie głosujemy, więc kolejny punkt, ten, który wprowadziliśmy jako nowy, jest to rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie zmian wieloletniej prognozy finansowej Gminy Banie na lata dwa tysiące dwudziesty piąty do dwa tysiące trzydziestego. I tu ponownie poproszę Panią Skarbnik.
Dziękuję bardzo, Szanowni Państwo Radni. Kolejny projekt uchwały, który też został, że tak powiem, bardzo szybko wprowadzony. Jest to projekt uchwały w sprawie wieloletniej prognozy finansowej Gminy Banie na lata dwa tysiące dwudziesty piąty do dwa tysiące trzydziestego. Należało tutaj dokonać zmian w załączniku numer dwa przedsięwzięcia, gdyż podpisaliśmy porozumienie w ramach projektu Wsparcie jednostek Ochotniczych Straży Pożarnych Województwa Zachodniopomorskiego w usuwaniu skutków zmian klimatycznych. W ramach programu Fundusze Europejskie dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego siódmego. W ramach projektu zostanie zakupiony dla O S P Banie agregat o wartości ponad pięćdziesiąt tysięcy. Na ten moment, żeby podpisać umowę do siódmego października, jesteśmy zobligowani wprowadzić to wieloletnią prognozę finansową, gdyż będzie to zadanie realizowane na lata dwa tysiące piąty do dwa tysiące siódmego. W naszym przypadku jest to dwa tysiące szósty i dwa tysiące ósmy. W tym roku nie realizujemy nic, ale żeby podpisać umowę, musimy mieć to jako przedsięwzięcie w W P F C i dlatego po prostu podejmujemy projekt uchwały w sprawie wieloletniej prognozy finansowej. Jak Państwo zobaczycie, w wykazu przedsięwzięć jest to zadanie wprowadzone po wydatkach bieżących, wsparcie jednostek, jest kwota dwa tysiące trzydzieści siedem przecinek trzydzieści osiem i majątkowy trzy tysiące osiemset zero osiem. Pozostałą kwotę na ten moment mam taką wiedzę, że mamy otrzymać w przyszłym roku. Więc dopiero będzie wprowadzane to do budżetu. A co będzie w przyszłym roku, to czas pokaże. Po prostu, żeby podpisać tą umowę, musimy wprowadzić to jako przedsięwzięcie, zadanie z takimi kwotami, takie dostaliśmy wytyczne. Dziękuję bardzo. Proszę o podjęcie uchwały. Oczywiście w przedstawionej formie. Dziękuję.
E, Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos w tym punkcie? Poproszę radny Górecki.
Ja bym się tylko dopytać, jaki to jest agregat? Pianotwórczy czy agregat prądotwórczy?
Ja nie wiem. Czy mi się różni?
Prądotwórczy, duży agregat prądotwórczy.
Prąd, prądotwórczy na pewno.
No bo
Pianotwórczy agregat jest na samochodzie, także nie, nie ma
no to właśnie, ale żeby zawsze między uściślić, tak, bo są różne agregaty faktycznie i jestem trochę zagubiony, jeśli do
Aha.
Prądotwórczy na pewno.
E, Dziękuję. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby jeszcze zabrać głos w tym punkcie? Przejdźmy więc do głosowania. E, Kto z Państwa rady, radnych jest za podjęciem tej uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Informuję, iż Rada Gminy Banie jednogłośnie trzynastoma głosami za podjęła tę uchwałę. I tym samym wyczerpaliśmy porządek obrad. Zamykam
Dwa, dwa wody mają.
posiedzenie.
Agregat.